Dzisiaj chciałbym pogadać o czymś troszkę bardziej poważnym, a konkretnie o Fagacie. I w jaki sposób ona w przeciągu paru lat przeszła z robienia kontentu dosłownie dla czterolatków do robienia kontentu w Only.
Odpowiadać na wszystkie wasze pytania związane z naszą
I nawet muszę wypikać te słowa, bo nie mogę ich normalnie powiedzieć na YouTubie. Z robienia filmików ze Stu w Teamie X do dosłownie pokazywania dupy. I mi to tak rozwala głowę. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Dlaczego? Why? Why? Czy c***ki Fagaty tak bardzo przyciemniły mózg wszystkim nagle? Jak w ogóle Fagata się wybiła? Jak to się stało? Na początku Fagata wybiła się oczywiście z czego? Ze Stu.
Po tylu czasu moją dziewczynę. Ej, jest. Macie Instagram tutaj, jakbyście chcieli followować coś.
Oj, poznaliśmy twoją dziewczynę. Aż, że tak powiem, troszkę za dobrze. I na początku ludzie mówili, jaka to Fagata jest miła, skromna, dobra. To po prostu anioł, a nie, a nie dziewczyna. Nawet Fagata podobno dostała się na studia i miała być inżynierem, ale do tego <laughs> przejdziemy za chwilkę. Ale mała grupa ludzi zauważyła, że ej, coś jest może nie okej z tą Fagatą? I były pierwsze komentarze typu nawet Stu nie wierzy w ich związek. Intrygujące jest ciągle wcinanie się w zdanie i nieziemsko gęsta atmosfera. Albo na przykład Agata nie leci na kasę, tymczasem chce nagrać film, gdzie Stu kupuje jej wszystko, co dotknie X D. Co już zaczęło być trochę sus. I Fagata nagrywała ze Stu i z tym całym Teamem X. Oczywiście jakby ona oficjalnie nie dołączyła do tego teamu, ale była prawie że na każdym filmiku, więc oczywiście, że zaczęła dostawać tyle follow i tyle hajsu, współprac, nagle po prostu wszystkiego, że cała Polska jakby zaczęła wiedzieć, kim jest nasza Ale oczywiście wszystko ma swoje granice i Fagata i Stu w pewnym momencie zerwali.
Fagatka.
I teraz wszystko zaczęło iść na dół. Fagata zrobiła live'a, w którym nazywała Stu różne rzeczy, absolutnie różne rzeczy.
Po prostu uważajcie na to. Chciałabym tylko ostrzec inne dziewczyny. Nie spotykajcie się z tym człowiekiem.
Cała była zapłakana i mówiła rzekomo, że Stu jest potworem, psychopatą. Padły też jakieś ostrzejsze zarzuty, o których teraz nawet nie chcę mówić. Przez tego live'a i przez te wszystkie jej rzeczy, naprawdę opinia o Stu zaczęła powoli, powoli lecieć w dół. Potem Stu się wypowiedział.
Jesteśmy zamknięci po prostu i człowiek myśli, człowiek ma czas na refleksję, co zrobił dobrze w życiu, a co źle. Właśnie ten czas na refleksję był dużym powodem, dlaczego postanowiłem zerwać z Agatą. Ale ten live, co zrobiła, to wyglądało, jakbym nie wiadomo, co jej robił. Mieliśmy super czas i po prostu po pewnych kłótniach, jak w normalnych związkach i tak dalej. Jak widzicie, Agata ma dużo emocji w sobie i bardzo przeżywa pewne sytuacje. Dla mnie po prostu to był bardzo ciężki czas.
Stu ogólnie powiedział, że po prostu tak jakoś jest w życiu i jakoś się pozbiera, jakoś to po prostu będzie. Później też powiedział na live'ie.
Usiedliśmy, pogadaliśmy długo i tak naprawdę były powody do zerwania, których ja nawet nie wiedziałem, z jakiego powodu.
I później pogadamy, jakie to były powody, dlatego, bo rzekomo było ich więcej niż by się <laughs> wydawało.
Tylko czułem to w sobie, już nie czułem uczuć, tak jakby byłem zamknięty w sobie i dlatego z nią zerwałem. A oboje wiemy teraz, z jakiego powodu to było. Tak jakby przez zranienie we mnie, które tak jakby w dużej części wychodzi z dzieciństwa.
I oczywiście po zerwaniu Fagatka bardzo szybko, bardzo szybko założyła swój kanał na YouTubie, no bo why not? I pierwszy filmik to było czemu zerwałam ze Stu, żeby get that money, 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 money. Po tym wszystkim Fagatka zamieszkała rzekomo u kamerzysty, w którym były jakieś tam pogłoski, że się zakochała. Z kolei on powiedział, że wszystko było wyreżyserowane, wszystko było pod publikę
Ona się skręciła, że jest ze mną. Tak. Co jest pojebana, kurwa.
i jej się za bardzo to nie spodobało.
A dlaczego nożem mi grozisz?
Jest debilem Bo Łukasz Wawrzyniak debilem.
I dlaczego mi nożem grozisz?
A ja nic nie nagrywam. Bił swoją dziewczynę i człowieka. Co? Co musicie nagrywać?
Co ty robisz? Ty jesteś nienormalna.
I potem jak Fagata zrobiła dramę kamerzyście, co tak naprawdę skończyło jego całą karierę, to wtedy jej kariera naprawdę się zaczęła. W sumie też częściowo możemy podziękować Fagacie, że zakończyła jego karierę. Później Fagata zaczęła walczyć na Fame M M A, co niestety nabiło jej w cholerę followersów. Pierwszą walkę miała z Lexi i przegrała tą walkę. Go Lexi! Później walczyła z Moniką i niestety z Moniką już zwyciężyła. Z Monika. Monika to jest drob, drobniutka osoba jakby what? I później jeszcze zwyciężyła z Natsu w High League i przez to nabiła sobie strasznie dużo zasięgu. I też money, money, money. Oj tak. I po tym wszystkim pokazał się słynny filmik Masze, a w nim głosówki Fagaty. I teraz dla przypomnienia.
Ja mam taki teraz plan na życie, że ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie bogatego faceta. Ja tak dużo, no nie, żeby nie musieć pracować i w ogóle. Ostatnio się spotkałam z takim piłkarzem, kurwa, Lecha i on jest zajebiście bogaty, bo on najwięcej zarabia jakby z tego Lecha, no nie? On jeździ takiego super A M G. Czaisz to, przecież ja bym nie musiała nic robić. No ja teraz mam plan B. <laughs> Słuchaj tego.
I Masza wtedy przyjaźniła się z Fagatą, więc można tak jakby trochę założyć, że miała pewnie podobne myślenie. Bo czemu miałaby się przyjaźnić z Fagatą, jakby miała zupełnie inaczej w głowie? Później Masza mówi kolejnych parę rzeczy.
Fagata dalej nie odpisywała, ale w momencie, kiedy już <laughs> byłam w hotelu, dostałam wiadomość, że e, idzie się z influencerem drugiej kategorii.
Super materialne podejście do życia, do wszystkiego i tutaj mówi dosłownie wprost, że Stu po prostu był planem B.
Te twoje relacje, e, czy to ze Stu, czy z kamerzystą, to jednak nie było e, gdzieś tam z tyłu głowy u ciebie, e, że nie, nie patrzyłaś na nie trochę przez pryzmat tego, że to jest dla ciebie szansa na wybicie?
Nie, absolutnie. Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stu.
A Stu to jeszcze więcej zarabia niż ten piłkarz jeba. Mam teraz taki plan, że e, zobaczyć ten Stu i w ogóle. A taki Stu <laughs> mnie promował i bym zarabiała na jakimś Instagramie czy czymś takim. Cześć, że ten Stu to on do mnie normalnie z tekstem, że on ma mieszkanie w Warszawie i on mi może wynająć jakoś tak mega tanio za to, że się znamy pokój i w ogóle. I no, on to wszystko dla mnie normalnie zrobi. I to jest mój plan B.
Wprost tutaj mówi, że Stewart był po prostu wersją zapasową. Cały jej nikczemny plan, jak spróbuje go wykorzystać, co niestety, kurde, jej się to w sumie udało. Tak tylko dla przypomnienia, nadal Fagata ma dzieci na profilu. Teraz w ogóle planem C ewentualnym miała być branża no.
Nie mam jeszcze planu C, ale też trzeba mieć jakiś zapasowy plan. Bo serio Masza, ja po prostu, no nie, może będę właśnie aktorką. Chociaż aktorki w ten, w Polsce zarabiają bardzo pieniądze i chujowe są jakby po polsku. Nie wiem, co mam zrobić.
Tak, nie przesłyszeliście się. Planem C była pomarańczowa strona. What the f***? Jak popatrzymy na sytuację, to Fagata tak naprawdę nie poniosła żadnych konsekwencji do dzisiaj, dlatego bo ludzie bardzo szybciutko zapomnieli o całej sytuacji i teraz normalnie ma współpracę i wszystkie inne rzeczy. Co jest w sumie trochę smutne. W międzyczasie pan Sylwester Wardęga próbował jej poprawić jakoś wizerunek, co w sumie mu się to udało, dlatego bo strasznie dużo osób go traktuje jako kurde strażnik Teksasu w internecie w Polsce. Dając ją do Psiakobusa i tam zadawał jej różne pytania, w których mogła się troszeczkę oczyścić, mogła troszeczkę sobie oczyścić jej bardzo zabrudzone imię. Później Wardęga się prawdopodobnie z nią zakolegował, albo nie wiem, dlatego, bo zaczęła być bardzo często na jego live'ach. I później też Wardęga niby zrobił film na Fagatę, ale on był tak strasznie lekki, że tak powiem, że ludzie też się trochę zesrali w komentarzach. Po tym wszystkim mamy dramę pomiędzy Ferrari a Fagatą. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta tą dramę, ale Ferrari oskarżał Fagatę o zdradę, gdzie teraz bardzo dużo osób stwierdziło, no w sumie jak były te głosówki, było to, tamto, tamto, tamto. Jest to dosyć prawdopodobne, że też no zdradzała Stu. I teraz Fagata, jak się o tym dowiedziała, to bardzo się, bardzo, bardzo się zdenerwowała. Była wtedy <laughs> akurat na live'ie u Wardęgi.
Więc zamknij k***a mordę, bo to już jest k***a pier... przesada. Dlatego właśnie się zastanawiałam, jak tutaj jechać, czy coś o nim, czy nie. A co ja powiedziałam, że ma k***a brodę pofarbowaną ten i że typiara siedziała w patologii, bo siedziała w patologii i chlała na każdym live'ie i ty p***olisz takie rzeczy? Pierdoliło cię k***a go? Będzie mnie oskarżał o takie rzeczy? Nigdy k***a w życiu nie zdradziłam Stewarta. Nigdy w życiu nie zdradziłam Stewarta. I tyle k***a. Będzie p*** jakiś farmazon. Nie życzę sobie p***lenia takich rzeczy. Możesz sobie porównywać co chcesz. Możesz sobie mojego ch**a porównywać do twojego, ale k***a zamknij mordę!
Szalenie interesująca sytuacja.
I Wardęga, wyciszając ją na live'ie, wydaje mi się, że trochę ją Trochę ją uratował. Nie wiem, co ona tam mówiła, ale na pewno nie było nic miłego. Wardęga po tym live'ie zadzwonił do Stu. Stu powiedział, że hej, nie, niczego takiego nie było.
Nie, nie byliśmy razem akurat.
Ale jak ona go zdradzała i on o tym nie wiedział, no to do dzisiaj by o tym raczej nie wiedział. I jak się okazało, te zarzuty chodziły o Żabsona i oczywiście Fagatka zaprzeczyła wszystkiemu. Parę dni później Stu zaczął pisać parę rzeczy na D M i co się okazało?
I okazało się, że znowu mnie ciągle okłamywała.
Okazało się, że Fagatka jednak zdradzała go emocjonalnie, piso-, pisząc różne dziwne rzeczy na Instagramie z jakimś mężczyzną, że ona będzie jego żoną i jakieś inne takie rzeczy, będąc ze Stu w międzyczasie.
Wifey material jestem i tyle. No to czekam na pierścionek. Nawet jak jestem w Polsce, to ci się nie chcę spotkać. Więc co to za różnica?
I teraz po tym wszystkim Fagata nadal ma dzieci na profilu, więc oczywiście co robi? Robi swoje płatki śniadaniowe, dlatego bo kto, ro-, kto je, kto je płatki śniadaniowe? Dzieci. Dzieci. I tutaj była kolejna drama i ten artykuł super to podsumowuje. Fagata, influencerka, która zasłynęła tym, że spotykała się z bogatym piłkarzem, a jej planem B był inny youtuber. Wszystko by się ustawić i nie pracować. Teraz jest na opakowaniu płatek śniadaniowych skierowanym do dzieci, w których plan B jest claimem reklamowym. I dosłownie to było na billboardzie. I teraz wszystko, co w tym momencie powiedziałem, pewnie też możesz sobie wywnioskować, że główną rzeczą odbiorców Fagaty są po prostu dzieci. Małe dzieci. Między innymi w ogóle dlatego te płatki śniadaniowe były o smaku waty cukrowej. <laughs> Też miała swoje kosmetyki do make-upu dla dzieci, zdjęcia promujące będącą półnago, ale to już nawet o tym nie mówię. Teraz wiesz, jaką ona robi muzykę? Czy ty, czy kto, czemu nikt o tym nie, czemu nikt o tym nie mówi? Mając nadal tyle dzieci na profilu, pra-, tylko praktycznie dzieci na profilu. Wrzuca filmiki typu fuck, marry, kill. Serio? Z kim chce się przy***ć? Kogo chce zabić? To nie jest za bardzo content dla dzieci. Albo Liza zrobiła to z. Hmm, no ciekawe, co zrobiła. Przed chwilą nagrywałaś typowe rzeczy dla sześciolatków. I zaczynasz karierę raperki od tego?
Ja jestem fagata, sexy pod konina.
Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać.
Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj.
Masz ciągle a masz w domu babę. Może kiedyś znajdziesz taką jak ja baby mamę. Chciałeś mnie pocisnąć, ale masz za mało pa... O, grubo. Jest grubo. Nie wspominając o tym w ogóle, jaki jest ten teledysk. Ja nie wiem, czy po prostu wszystko muszę wyblurować. Jak to jest w ogóle na YouTubie? To jest na YouTubie? To może być na YouTubie? Albo tutaj kolejna piosenka. Nazywa się Wielka Szkoda.
Jestem baby virgin, jak Madonna.
Daj mi tu trąbę. Tak, dawaj. Jak u słonia.
On to robi nawąchany,
Ciekawe czym? Co wciągał?
a ja ciągle.
Błyszcze na salonach. Typowy Baby Shark.
Mami shark, tu, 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 mami. Nie jestem baby virgin jak Madonna, daj mi
Trąbę jak u słonia.
Aż w końcu Fagatka, nasza ukochana, zrobiła dosłownie piosenkę z nazwą Only F... <laughs> Przynajmniej za dużo lajków nie dostała. Pieniędzy z kolei? Woo, baby!
Lubi tak, gdy siadam mu na twarz.
Wow, co za przekaz. Czternastoletnia dziewczynka na pewno weźmie z ciebie tak zajebisty przykład, że aż mi się ciepło w serduszku robi.
Hot as fuck, na ciele tatuaż. Piłkarzyku, zabierz swój chłopięcy skład.
Piłkarzyku, nie? Fagata ma też różne historie z piłkarzykami.
Spotkałam z takim piłkarzem Lecha i on jest zajebiście bogaty, bo on najwięcej zarabia jakby z tego Lecha.
Nie wiem, czy to było jakieś powiązanie, może?
Zapracowałam na to, jestem swoim planem C.
Zapracowałam na to, jestem swoim planem C. Dobrze pamiętamy, jaki był plan C.
No nie, może będę właśnie aktorką.
Może zostawimy takie kolory do końca teledysku, wpasowują się, nie? Dosłownie w tym momencie, nagrywając parę lat temu dla dzieci, w tym momencie zakłada on, zarabia setki tysięcy miesięcznie.
Powyżej dwustu dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie?
No jeszcze teraz chyba będzie... O, dzisiaj jest równo miesiąc, jak mi.
Jest, kurde, idolką. Wiem, że to jest takie dziwne, przereklamowane słowo, ale influencerzy, szczególnie tak duży jak Fagata, naprawdę dają przykład dzieciom, dają przykład, kurde, nastolatkom. I to jest moim zdaniem trochę kiepskie, jakby teraz każda dziewczyna założyła sobie OnlyFansa. Jak kiedyś ktoś powiedział o Dubielu, że Dubiel jest k***a niezniszczalny, to teraz Fagata jest naprawdę k***a niezniszczalna. Daj też znać, co o tym wszystkim myślisz w komentarzu. Jesteśmy zgubieni, kapitanie. Absolutnie jesteśmy w dupie. Fagatka nas wszystkich dosłownie i w przenośni udupi. Ja jestem B T D, to by było na tyle. Widzimy się już bardzo, bardzo niedługo. Trzymaj się. Pa. <laughs> To jest dziesięć ostatnich ludzi, którzy dołączyli do naszego grona. Dziękuję z całego serduszka za wszystkie subskrypcje. I jak chcesz być w następnym filmiku na tej liście, to wystarczy zmienić ten czerwony guzik na szary i najlepiej z dzwoneczkiem. B T D, trzymaj się. Pa, pa.